Witajcie, Ansymonie, jestem Mati, dziś pogadamy o trzech blondynkach. Na pierwszy ogień pójdzie Caroline Derpieński. Gdy pierwszy raz o niej mówiłem, zażartowałem mówiąc Karolina Derpieński. Kto? Nie wiem. Dzisiaj w sumie też tak można zażartować, ponieważ Caroline Derpieński jest znana z tego, że jest znana, ponieważ powiedziała ludziom, że jest znana, więc trochę w sumie ostatecznie jest znana. Wiele osób, w tym ja, przewidywało, że jej kariera skończy się tak szybko, jak się rozpoczęła, ponieważ patent na bogatego Kruszwila, który pluje na biedotę, już się oklepał. To akurat jest nadal prawda, natomiast wszyscy chyba zapomnieliśmy o jednym medium, które dalej trafia do ludzi. Telewizji. Caroline pojawiła się dosłownie znikąd, będąc albo najpopularniejszą influencerką w Polsce, albo prawie najpopularniejszą influencerką w Polsce. To, co powiedziałem, moi drodzy, ma oczywiście sens, ponieważ w zależności od dnia, w którym wejdziemy na jej profil, to albo będzie tą najpopularniejszą influencerką, teraz ma na przykład sześć milionów, jak nagrywałem o niej materiał, to miała trzy miliony obserwacji, a jutro, kto wie, może będzie miała cztery miliony obserwacji, ponieważ Instagram ciągle usuwa jej fake konta. Wchodząc na jej Instagrama nie gra dosłownie nic, począwszy od zdjęć, na których dosłownie wszystkie zawsze mają około sto tysięcy serduszek, poprzez komentarze, które gołym okiem widać, że są jednym wielkim zakupem, chociaż z tym wielkim to może bym nie przesadzał, a kończywszy na followersach, o których jak przed chwilą wspomniałem jest albo cała masa, albo mniejsza masa, która jest zakupem. Niecałe trzysta dolarów za sto tysięcy obserwatorów to chyba mała cena za bycie rozpoznawalnym w internecie. Wracając jednak do telewizji i do tego, że miało być o niej coraz ciszej, została ona zaproszona do programu Kuba Wojewódzki. Pojęcia nie mam, czy ktoś odgórnie kazał mu ją zaprosić, czy w obecnym świecie wystarczy zapłacić troszkę więcej zer niż te trzysta, o których przed chwilką wspomniałem, <laughs> żeby być zaproszonym do najpopularniejszego talk show w Polsce. Koniec końców się tam pojawiła i jak na Caroline przystało, pieprzyła swoje głupoty dalej grając rolę infantylnej blondynki. Oczywiście jako że T V N nie lubi, jak się fragmenty T V N-u pokazuje na YouTubie, ponieważ nie lubi po prostu, to przytoczę takie e, highlighty. Highlighty jej wypowiedzi z programu. Karoliną byłam, kiedy miałem zero złotych na koncie i mieszkałem w Białymstoku, ale kiedy moja noga przekroczyła próg Miami, stałam się Caroline. Jedna firma w Polsce chciała, żebym wypuściła swoje wibratory. Zapytałam, czy można dokleić diamenty, powiedzieli nie. No to chociaż kryształy Swarowskiego? Oni mówią nie. No to po prostu nie. A ja mówię thank you, next. Ja nie muszę chcieć być popularna, bo już jestem. Jestem ikoną Polaków. Najpopularniejszą Polką na Instagramie. Mnie followują Amerykanie. Czyli dosłownie nic nowego. Te same rzeczy, które dosłownie na blachy chyba wykuła, ponieważ mogliśmy już je usłyszeć na wszystkich wywiadach. Na sam koniec Kuba Wojewódzki porównał ją do Natalii Janoszek, na co ona powiedziała, że ona w przeciwieństwie do Natalii ma pieniądze, a ona nie. I tutaj już chciałem zrobić podsumowanie Caroline Derpieński, natomiast jako że Natalia została wywołana do tablicy, to te podsumowanie zrobię, jak już skomentuję tą drugą. Z góry dzięki Ancymonie za zostawienie suba na tym kanale. Jeśli oczywiście chcesz wyjaśnienia więcej patologii w internecie, z góry dziękuję.
Stanowski czy Janoszek?
Eee, Janoszek.
Dawid Woliński, moi drodzy.
Dorosły facet kopie leżącą osobę już na ziemi kilka dobrych tygodni i cały czas mu to sprawia przyjemność. Dla mnie, y, można powiedzieć, Sytuację skomentować i zostawić, ale nie uzurpować sobie prawo do gnębienia. Jest to niczym się nie różni od polityki w naszym kraju.
Piękny ten show biznes. To jednak chyba lubię najbardziej, albo po prostu bardzo lubię na YouTubie, że nawet jak ktoś jest naszym znajomym gdzieś tam z naszego podwórka i odwali jakiś syf, to niech powstydzi się chociaż chwilę. A tutaj ktoś okłamywał, okłamuje i nie zamierza przestawać. O, biedna Natalia.
Czy widziałeś ten piątkowy materiał? Bo on był
Nie widziałem i nie będę oglądał tego materiału. Ja znam Natalię wiele lat, była zawsze serdeczną, sympatyczną, pomocną osobą.
I rzetelność, to też bardzo lubię. Ja ją znam, ja ją lubię i kiedyś ją poznałem i ona zawsze jest uśmiechnięta i... i, i, i... <laughs>
Pomagała mi w takim dużym projekcie charytatywnym, kiedy zaczynałem ze swoim domem dziecka jedenaście lat temu, wyraziła chęć absolutną pomocy i, i jakby zbierania pieniędzy, dużych pieniędzy i datków na, na, na całe to, na cały ten projekt i zawsze będę do niej miał za to szacunek.
Okej, jak najbardziej spoko. Fajnie, że komuś się pomaga. Natomiast to, że komuś pomożemy, a kogoś będziemy okłamywać, to nie znaczy, że jesteśmy dobrymi osobami. Albo to nie znaczy, że się jakoś, nie wiem, sumuje ze sobą. To, że na przykład jednemu bezdomnemu naplujesz w twarz, a drugiemu dasz pięć złotych, to nie czyni cię dobrym człowiekiem, ponieważ ten pierwszy dalej ma twoją ślinę na twarzy.
Nigdy nie byłem fanem kina bollywoodzkiego, ani Bollywood, nie potrafię tego skomentować. Ja jestem fanem człowieka.
To dziwnego człowieka sobie wybrać do adoracji, Dawidzie.
Nie znam pana Stanowskiego, ja go kiedyś tylko minąłem. Natomiast wydaje mi się, że kopanie leżącego jest straszną rzeczą.
Już teraz możemy zacząć mówić o jakiejś zmowie milczenia albo jakimś wybielaniu na siłę, bo serio, to co oni teraz wygadują jest po prostu obrzydliwe.
Bardzo współczuję Natalii.
Biedna Natalka.
W takich sytuacjach mnie nie interesuje powód, dlaczego skłamała i dlaczego wymyśliła te rzeczy.
No to tutaj akurat się zgadzamy, ponieważ mnie również nie obchodzi, dlaczego okłamała, liczy się to, że okłamała.
Bo to nie jest moment, kiedy mamy się zastanawiać, co się wydarzyło w jej życiu, że postanowiła wszystko sfingować. Natomiast ja patrzę na to, co się dzieje w chwili obecnej. Ludzie <clears throat> bezlitośnie ją atakują.
Aha, no to jednak nie w tym samym kierunku idziemy. Ale może akurat tutaj się to zeruje, wiecie, ona bezlitośnie kłamie, a ludzie bezlitośnie po niej jadą. Któż to wie?
Ona nikogo nie zabiła, więc kłamstwo nie powinno być aż tak piętnowane.
Czemu od razu takie coś? Oczywiście nikt nie doznał żadnego uszczerbku na zdrowiu, ale żeby kogoś skomentować, żeby komuś jednak trochę pogrozić palcem, albo żeby kogoś wskazać palcem, to ktoś musi dosłownie posunąć się do aż takich czynów, że komuś musi stać się tragedia, żeby dopiero móc to skomentować, czy wtedy też byłoby, nie, to Natalka, ona jest uśmiechnięta, ona jest ładna i ja ją znam. A jak ja ją znam, to ona jest dobra.
Kopie bezbronną już leżącą osobę, która wszystko może zrobić, targnąć się na życie, zwariować, nie wiem, no nie robi się takich rzeczy, zwłaszcza jeżeli jest się starym chłopem, no jest w moim wieku, no to już nie mamy piętnastu lat, tak? No to trochę opamiętajmy się.
Jak Boga kocham, się zaraz pożygam.
Ja to raczej postrzegam w kategoriach takiego nawet nie skandalu, tylko ciekawostki.
Ciekawostki, że mamy tak kolorowy, ciekawy świat, że wszystko, zresztą ty miałaś po szkole też miałaś taki odcinek, gdzie mówiłaś o takich wielkich mistyfikacjach.
Tak, było.
Miliardowych, o dolarowych, proszę pana.
Miliardowo, tak.
To już nie ma żartów. Wie pani, pani Janoszek, no to to jest mały kraj, jakaś jedna karierka, wie pan, no to co, to, to, to nie ma, nie ma, to nie jest nieznośne, ale były takie przekręty w historii e, świata, że o, chapeau bas.
Panie Czarku, no szku... mać, killer, sztos, show, I love you, nic śmiesznego, psy, a tutaj coś takiego, jak pan mógł?
Ja myślałem, że pan Stanowski zajmuje się sportem, a okazuje się, że naprawdę zainteresowała go jedna bollywoodzka malutka zgoda, malutka gwiazdka. Naprawdę to był taki wielki temat.
Kolejna świetna taktyka manipulacji. Biedna Natalia. I czemu ten Krzysztof Stanowski w ogóle się na nią uwziął? Ona taka o, biedna aktoreczka, chciała sobie wymyślić kariera, a, a on tak o... A dlaczego on nienawidzi kobiet? Dlaczego on nienawidzi polskich kobiet w Polsce?
Czy jest miejsce w Polsacie dla Natalii Janoszek?
Wie pani, to nie jest tak, czy ta gwiazda może być u was, czy tamta gwiazda może... To są inne kryteria. Jak będzie potrzeba, to na pewno ją zatrudnimy. Nie mamy w stosunku do niej cienia żalu.
No widzicie, nic złego się nie stało, droga Natalko, Bollywood już może zamknięte, ale Polsat wita otwartymi ramionami.
Odkrycia dosyć mnie y, zaskoczyły.
Gwiazdom trzeba wybaczać. Gwiazdkom też.
I na tym, moi drodzy, zakończmy, ponieważ więcej tego p*** nie zniosę. I teraz to podsumowanie, które zapowiadałem. W ogóle jest coś takiego, że to, co jest w internecie, to jest w internecie, a to, co jest w telewizji, to jest jakby zupełnie coś innego. Jest taka gruba, nawet nie cienka linia, tylko jest taka gruba krecha i informacje, które tutaj gdzieś tam mamy, tutaj komentujemy, czy ja, Konopski, Rewo, Gimper, ktokolwiek, albo ludzie na Twitterze, nie docierają w ogóle do tych ludzi, którzy oglądają telewizję. I nieważne, jakbyśmy komentowali, czy właśnie Natalię Janoszek i pokazywali, że tu kłamie, tu kłamie, tu kupiła swoje swoich followersów, cała kariera jest wymyślona, zrozumcie to ludzie. Albo byśmy komentowali tą Caroline Derpieński i mówimy, że to jest sztuczne. To, ta, tam to jest jeszcze sztuczniejsze niż to poprzednie, a to jest w ogóle najsztuczniejsze na świecie i że ona buduje karierę tym samym schematem co Kruszwil i ludzie to kumają. To później Natalia Janoszek albo Caroline Derpieński idzie do telewizji i ona udaje taką haha głupiotkę, znaczy udaje, no taką, nie wiem czy udaje, czy, czy, czy nie udaje, natomiast jest taką głupiutką blondynką i ludzie, którzy byli tam na, na tym programie, klaskali, jak ona pokazała, pokazywała klaszcie, o, jestem ikoną, to ludzie klaskali. Oczywiście Kuba Wojewódzki nie dał się jakoś tak wprowadzić w tą gierkę tej, tej Caroline, Karoliny Derpieńskiej, Boże jedyne, sam się na tym łapie. Ale, ale mimo wszystko to, że ludzie klaskali i później to, co ludzie oglądają w telewizji, to jest takie, o, okej, to jakaś aktorka, o, to o, pewnie jakaś tam modelka. To, to jest modelka, a, a Natalia Janoszek to, to jest aktorka.
Zajebiste, nie? Czy, czy, czyli czyli ma, mamy kompletnie dwa różne światy, które za cholerę chyba nigdy się ze sobą nie połączą, ponieważ jeden nie chce przechodzić do drugiego i ten drugi ma w głębokim poważaniu ten pierwszy. Więc tak naprawdę to, co my teraz sobie ro-, to, to co nawet ten trzygodzinny materiał Krzysztofa Stanowskiego, to on oczywiście miał sens i w internecie jest skreślona i przez wiele lat będzie skreślona, tak samo jak Fagata. Liczę na to, że dalej ten smród się będzie za nią ciągnął. Natomiast w telewizji już teraz mamy potwierdzenie, że ramiona są otwarte, przecież ona, ona występowała w tych Twoja, Twoja twarz brzmi znajomo, w Tańcach z Gwiazdami i tak dalej, więc nieważne ile byśmy gadali, to telewizja i tak przyjmie te wszystkie osoby, już tu nie będę używał y, żadnych y, określeń, wszystkie te osoby przyjmie z otwartymi rękoma, da im pracę i oni dalej się będą rozwijać. Tragedia. I na koniec Lil Masti. Film o tym, że zaszła w ciążę, nagrałem siedem miesięcy temu. Kilka dni temu natomiast wstawiła film ze swojego porodu i w internecie po raz kolejny zawrzało. Albo nawet nie po raz kolejny zawrzało, tylko dalej wrzy. Internauci są zniesmaczeni, nawet nie oburzeni, tylko zniesmaczeni tym, jak Aniela nieustannie reklamuje wszystko, co związane z jej dzieckiem. I tutaj, moi drodzy, ja sam dosłownie złapałem się za głowę, bo myślałem, że ludzie przesadzają. Że wstawiła tam przez te dziewięć miesięcy jakieś pięć współprac, dziesięć współprac i ludzie narzekają. No ludzie lubią narzekać, ludzie narzekają. Ona wstawiła dosłownie dwadzieścia pięć sponsorowanych postów dotyczących jej nienarodzonego jeszcze dziecka. Natomiast w przeciągu ostatnich dwóch tygodni opublikowała siedem zdjęć jej córki oraz czterdzieści Instastories, z czego ponad połowa to jest twarz jej córki. Ja oczywiście wiem, że to kompletnie nie jest mój content, ale dla mnie, jako widza, jako obserwatora tego, co dzieje się w internecie, jest tego cholernie dużo. I może faktycznie nawet ja bym aż tak tego nie nazwał. Natomiast jak ludzie określają, że Lil Masti urodziła sobie bankomat, no nie mija się to z prawdą. Najpierw moja strona. Po pierwsze, przyszłość dziecka. Mamy takie osoby jak na przykład Psycho Couple. I Psycho Couple zasłynęli z tego, że są nielubiani w internecie. Oni konsekwentnie ro- robili wszystko, żeby ludzie po nich jechali, żeby byli synonimem takiej, takich rodziców w internecie, którymi po prostu nie być. Jak na przykład y, myślisz sobie, kurczę, no y, chciałbym mieć takiego idola, y, którego, na którym chciałbym się inspirować. Ta, taka, taką osobę, że jak ona coś robi, jak ja to zrobię, to będę zadowolony. To Psycho Couple są takimi ludźmi, że masz taki wzór, czego nie robić, jakim nie być. I na przykład według mnie, y, po tym, co, co oni robią w internecie, to ich dzieci mogą mieć różny żywot w, w szkole i, i w przedszkolach i, i, i w ogóle. I tak na przykład z Anielą Bogusz będzie bardzo podobnie, ponieważ oczywiście ona stara się usuwać całą swoją historię. Natomiast wystarczy pisać masterka gdzieś tam na, na YouTubie albo w Google, albo gdziekolwiek i okaże się, że masterka dalej w sercach internautów istnieje i I to jest bardzo nieprzemyślane, ponieważ takie dziecko później idzie do szkoły i może być zajebiście wyśmiewane. Oczywiście są prywatne szkoły, natomiast w prywatnych szkołach dalej to dziecko może być wyśmiewane. Ja nie rozumiem, czy, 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 czy ci rodzice na przykład nie zdają sobie z tego sprawy, że tym, co robią obecnie, później mogą zaszkodzić swojemu dziecku, czy na przykład zdają sobie z tego sprawę, ale yy, chęć relacjonowania tego wszystkiego, albo chęć nawet zarobku na tym wszystkim, na tym wszystkim, na tym jednym dziecku jest tak mocna, że kompletnie mają to w dupie. Druga strona, o której zawsze myślę w przypadku właśnie e, takich e, sytuacji, to ogrom pojebów w internecie. Naprawdę posrańców w, w internecie nie brakuje. E, kiedyś nawet taki e, film był, nie pamiętam teraz, kto tam grał, Mel Gibson, nie pamiętam teraz to, kto, kto tam grał, natomiast e, jakiś porywacz upodobał sobie e, parę, jakąś tam popularną, nie wiem czy prezydencką, jakąś tam parę sobie upodobał i porwał ich dziecko. Dlaczego? Ponieważ byli popularni i sobie wybrał właśnie ich dziecko. I posrańców w internecie nie brakuje. Yy, bardzo często słyszy się ostatnim, ostatnimi czasy ogólnie o yy, porwaniach, o jakichś tam szantażach. Yy, ostatnimi czasy jest bardzo popularna technologia A I yy, i bardzo popularne jest również korzystanie z tego A I do rozbierania na przykład zdjęć. I myślę, że tutaj nawet nie muszę jakoś tego bardzo kontynuować, nie muszę jakoś się za bardzo w to zagłębiać. Natomiast e, będąc odpowiedzialnym rodzicem, będąc odpowiedzialną osobą, która bierze odpowiedzialność po raz kolejny za swoje dziecko, które, no, które liczy tylko na nas, ponieważ no, tylko nas ma, tak? Przez jakiś czas, to ja, ja, ja naprawdę nie, nie jestem w stanie zrozumieć, jak można zrobić to swojemu dziecku. Rozumiem chęć posiadania popularności, kliknięć, komentarzy, wszystkiego, wszystkiego co, co tylko tam e, internet może zagwarantować, ale nie wszystko, nie, nie można stawiać na szali czegoś takiego za dobro dziecka. Albo jestem przewrażliwiony, albo błagam rodzice YouTube'a, przemyślcie to. Jaki jest jednak złoty środek? Według mnie Zuzanna Borucka jest złotym środkiem. E, to znaczy ona ostatnio urodziła, również poinformowała o tym, że, że, że już niedługo będzie mamą. E, powiedziała, jak synek będzie miał na imię, będzie to na imię miał już Kaziu, bo już chyba się urodził. E, wstawia jakieś tam vlogi, jak to wyglądało. Opowiada w ogóle, co tam przydatne było w szpitalu, jak, jak to wszystko przeszło, jak, jak teraz się jej żyje i w ogóle. Natomiast zajebiście ważna rzecz, rzecz według mnie, nie pokazuje twarzy swojego dziecka. Jakie to jest ułatwienie, to znaczy ułatwienie, to jest zajebiste utrudnienie dla wszystkich dziwaków internetu, którzy chcieliby bardzo zobaczyć to dziecko. Którzy bardzo chcieliby ze zdjęciami tego dziecka zrobić Bóg wie jeden tylko co i nawet się nie chce za, za, zagłębiać w to, bo to jest tak obleśne. Natomiast To jest zajebisty złoty środek. Chcesz robić vlogi, nie chcesz ukrywać czegoś w internecie, to znaczy chcesz publikować rzeczy związane z twoim kolejnym etapem twojego życia, czyli z rodzicielstwem, okej, możesz to robić. Możesz nie pokazywać w ogóle dziecka, tylko o nim opowiadać, jeśli już bardzo chcesz. A jeśli już chcesz pokazać choć, odro- choć tym, tym swoim odbiorcom, pokazać choć, choć odrobinę dziecko, to nie trzeba pokazywać twarzy. To jest taki jednak taki parasol bezpieczeństwa, który myślę, że każdy rodzic powinien mieć nad swoim dzieckiem. Każdy, każdy rodzic, który... Yy, każdy rodzic w internecie w szczególności. Jest jednak, moi drodzy, jeszcze jedna kwestia, czyli przyszłe mamy i świeże mamy. Takie filmy, które publikuje Aniela. W sumie to nawet nie jest druga strona medalu, ponieważ to, co przed chwilą powiedziałem, to tu się pod tym podpisuję rękoma i nogami. Natomiast bardzo dużo kontrowersji wywołał ten najnowszy film, czyli film z porodu. I tutaj właśnie myślę, że film może być jako, no nawet nie terapią, tylko może pomóc właśnie i przyszłym mamom, i świeżym mamom, ponieważ Aniela powiedziała, że będzie publikowała jakieś tam kolejne filmy, właśnie jak to u mnie wygląda, jak z czymś się uporać, więc kobiety, które właśnie będą przyszłymi mamusiami, mogą się oswoić z tym, jak to wygląda. Mogą, jak na przykład, no strach powoduje w nas coś takiego, że na przykład może nas sparaliżować, albo że strach ma wielkie oczy, tak się mówi, prawda? Więc strach może być o wiele większy, aniżeli to, co w rzeczywistości będzie się działo. Więc takie filmy jak najbardziej mogą pomóc. Co do y, świeżych mam, również takie przeżywanie y, pierwszych chwil z jakąś youtuberką na przykład też może być, y, może być trochę terapeutyczne, jeśli, jeśli mogę tak to ująć, ponieważ powiedzmy, że pierwszy tydzień masz dziecko w domu i ono y, bardzo dużo płacze i nie chce spać i ma kolki i, i wszystko, wszystko inne, moi drodzy, tak? No to oglądając na przykład youtuberkę, którą lubimy, możemy się z nią trochę utożsamić i możemy na przykład sobie zobaczyć, kurczę, ona przez dwa tygodnie też tak miała, albo ona przez dwa tygodnie też tak ma, więc to, to nie tylko ja, to nie jestem na przykład złą matką, ponieważ jestem zmęczona. Yy, albo no nie wiem, że, że, że można się w jakiś sposób utożsamić i myślę, że to jest taka druga strona medalu yy, i tą drugą stronę też można w jakiś sposób zrozumieć, natomiast publikowanie yy, nagminne zdjęć swojego dziecka yy, według mnie, jako osoby, jako nie obserwatora i nie widza Lil Masti, jest trochę nieprzemyślane. Jak wspomniałem na samym początku, nie jest oczywiście to mój content i trzeba pamiętać, że w internecie jest o wiele więcej internautów, odbiorców, aniżeli tylko my. Są różne contenty, są różni ludzie i jednemu na przykład będzie podobał się Minecraft, drugiemu na przykład będzie podobało się komentary, drugiemu kompletnie nie będzie podobało się to, co pierwszemu i pierwszemu nie będzie podobało się to, co drugiemu i tak jest, tak samo jest w tym przypadku. Trzeba pamiętać, że są inni ludzie, inni odbiorcy, inny content i nawet z tego contentu, nawet z takiego y, filmu z porodu ludzie coś mogą wyciągnąć dla siebie i można czasem okazać zrozumienie. Niekoniecznie co do publikowania Po raz kolejny twarzy swoich dzieci. Koniecznie dajcie znać, co wy o tym myślicie, i przyszłe mamy, i świeże mamy, i wszyscy inni obserwatorzy, którzy, którzy oglądają ten film. Jestem cholernie ciekaw waszego zdania. Piszcie. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym, które zobaczyli ten film wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Select Shop, a tu macie Republikę Smakoszy. Pamiętajcie, co z Bogdania. Trzymajcie, cześć i bye. No, biedna ta Natalia Janoszek. I dzień dobry zawsze na klatce mówiła. Tak to brzmi. My się z tego śmiejemy, my z tego memujemy, a oni mówią to naprawdę.